Teraz wy zostańcie harcerza, harcerzami życia. I niech dzisiaj przyświeca wam ta domena harcerstwa. Czuj, czuj, czuwaj. Właśnie jestem po skończonej konsultacji z mężczyzną, gdzie mam ich na konsultacjach bardzo nielicznych. Jest jednym z nielicznych mężczyzn. Ale w dzisiejszych konsultacjach ja osobiście nie wiem, nie chcę wnikać, z czego to wynika, z mojego ego, czy, czy ogólnie, ale odczuwam pewnego rodzaju dumę. Właśnie przez tego mężczyznę, którego miałem na konsultacjach. Czemu odczuwam tą dumę? Bo jako jeden z nielicznych chcę zrozumieć. Facet, który w swoim życiu wiele poświęcił, wiele się nauczył, ale czasami pomimo tego poświęcenia i wiedzy całej, czasami prościej jest zrozumieć. I tu kłania się aspekt życia naszego, że nasze życie sobie płynie. A my w swoim istnieniu do tego życia nie ufamy. Tak jakby to życie miało do nas przyjść i nas sabotować, upokarzać, obniżać nasze loty. Zachowujemy się wprost proporcjonalnie, ale odwrotnie do tego, czym jest życie. Ufność do życia powoduje uwolnienie. I nie to uwolnienie, o którym się tak dużo głośno mówi, że wiecie, o wolność, wol, uwolniony jestem, kurwa, uduchowiony, śpiewający i żygający tęczo. Wkładanie w siebie, albo może nie w siebie, wkładanie siebie w pewnego rodzaju schematy, które rzekomo mają prowadzić do uwolnienia, jest bliższe religii niż duchowości. Dlatego za każdym razem, kiedy to postanawiasz zdobyć wiedzę, Na temat różnoraki siebie na przykład. No i jest. Stosy, stosy dokumentów, papierów. Wszystko jest o tym, jaki jesteś. Głupi, mądry, spontaniczny, nudny, odważny, tchórzliwy. Wszystko ci mówi, jaki jesteś. Ale nic i nikt nie powie ci, kim jesteś. Tak, tam z tyłu chodzi jakaś kobieta, która zepsuła mi atmosferę tego nagrania. Dobrze, że pies jej się nie skabanił mi tu jeszcze przed oknem. No ale mam gabinet tam, gdzie mam, więc nie wnikajmy w to. Chciałem powiedzieć w tym wideo, że w dużym stopniu posiadamy coś takiego, co się nazywa piętnem wiedzy. Dlatego wiele razy Wam powtarzam, że najmniej inteligentny człowiek na tej ziemi może być bardziej uduchowiony, bardziej życiowy w kontekście rozumienia życia niż najmądrzejsza osoba na tej ziemi. Niewiedza świadczy o Twojej ufności do życia, tylko Twoje serce i jego otwartość na życie. Więc jeżeli wkładasz się w pewne konceptualne schematy, które opisują, jaki lub jaka jesteś, nie doświadczysz nigdy tak naprawdę tej spójności z życiem. Bo spójności z życiem nie nauczysz się z książek, ze szkoleń, od trenerów, z kursów. Tego się nie nauczysz. To może cię ewentualnie naprowadzić na jakąś drogę. Ale przede wszystkim, dlaczego tego nie można się nauczyć? Bo spójność z życiem trzeba czuć. Dzisiaj właśnie rozmawialiśmy o tym czuciu na konsultacjach, że my wszystko robimy, żeby natomiast nie czuć. Życie z nami komunikuje się poprzez czucie, poprzez to, jak się czujemy, co czujemy, gdzie. A my za wszelką cenę próbujemy te czucie wygłuszyć, zamieść pod dywan, zalać alkoholem, utopić, kurwa, w dymie marihuany albo ewentualnie w proszku, kurwa, czegoś innego. A potem jesteśmy wielce zdziwieni. Czemu jest tak źle? Czemu ja nic nie rozumiem? Czemu? Przecież tyle się nauczyłem. Tyle wiem. I to jest właśnie piętno wiedzy, które nie ma nic wspólnego z czuciem. Bo całe życie uczono nas, jak nie czuć, a nie jak czuć. Dlatego o tym spokojnym dzisiaj wideo chciałem was może nie tyle co nakłonić, ale powiedzieć wam, żebyście spróbowali sobie poczuć. <clears throat> Wiecie jak? Najprościej jak się da. Wywalili całą wiedzę, którą macie, która jak się okazuje nie do końca jest przydatna nawet. I zaczęli od czucia. Odczucia siebie. Co ja teraz czuję w tym momencie, słuchając moich słów nawet. Czy to nie jest tak, że czujesz na przykład spokój, szczerość tych słów, intencję moją? I wtedy, kiedy zagłębisz się w to uczucie, zobaczysz, jakie ono jest fajne. Zagłębiając się w te uczucie, zobaczysz, że to jest właśnie ta chwila obecna. No znowu kolejna rzecz, o której wszyscy wiedzą, żeby żyć w tu i teraz. Wszyscy wiedzą, a nikogo tam nie ma. Czuj, czuj, czuwaj, jak to powiedziałem do, do właśnie tego pana, który, który jest u mnie na konsultacjach. <laughs> Teraz sobie to uświadomiłem, że powiedziałem mu, że bądź harcerzem życia. Czuj, czuj, czuwaj. I dlatego też mu powiedziałem, że zwróćcie uwagę, że w tym, w tym czym czuj, czuj, czuwaj, nie bez powodu jest dwa razy czuj i raz czuwaj. Nie ma tam czuwaj, czuwaj, czuj, tylko jest czuj, czuj, czuwaj. I teraz wy. Teraz wy. Zostańcie harcerza, harcerzami życia. I niech dzisiaj przyświeca wam ta domena harcerstwa. Czuj, czuj, czuwaj. Trzymajcie się.